Jeżeli czułeś się zakładnikiem swojej pracy, finansowo uzależnionym od swojej korporacji, to pomyśl, jak odwrócić zasady tej niełatwej gry. Chodzi o to, jak korporacje mogą nam pozwolić uzyskać niezależność finansową. Hmm. Czyli taką sytuację, że nie musimy pracować, ale mamy z czego żyć. Mamy kapitał, który to na nas pracuje, a nie my pracujemy na kogoś, kto jest posiadaczem kapitału. I ogólnie ta koncepcja nie jest koncepcją nową, nie jest koncepcją wymyśloną przeze mnie. To jest koncepcja, która się nazywa FIRE, czyli Financial Independent Retired Earlier, czyli chodzi o to, że jesteśmy niezależni finansowo, no i mamy tą wcześniejszą emeryturę. To co? Idziemy do konkretów i wiem, nie wszyscy są entuzjastami tego rozwiązania, ale przejdźmy do Excela. Żeby osiągnąć ten stan niezależności finansowej, to po pierwsze trzeba mieć dosyć dobrą kontrolę nad tym, ile zarabiamy i jak te pieniądze tak naprawdę wydatkujemy.
Control yourself, contain yourself, restrict yourself, restrain yourself.
W pierwszej kolejności coś bardzo prostego, trzeba sobie po prostu określić, jakie mamy miesięczne wpływy. Te wpływy to ilość pieniądza, która każdego miesiąca ląduje na naszym koncie i którą w największej mierze przeznaczamy na konsumpcję. To, co mówię, albo to, co nazywam konsumpcją, to mogą wy-, być wydatki związane z obsługą naszego kredytu hipotecznego, to mogą być wydatki na jedzenie, na dzieci, na przyjemności, na imprezy, na ciuchy, na wszystko to, na co średnio miesięcznie wydajemy pieniądze. No i wszystko to, czego nie wydamy, no to zostaje w naszym stanie posiadania, no możemy to nazwać, że to są nasze oszczędności. No i teraz już z tego pierwszego kroku mamy bardzo ważną informację, czyli mamy informację, ile tak naprawdę byśmy potrzebowali comiesięcznego zysku z kapitału w postaci odsetek od oszczędności, zysków kapitałowych, dywidend i tak dalej, i tak dalej, żeby móc żyć. No bo jeżeli dzisiaj wydajemy osiem tysięcy złotych na konsumpcję, zakładam, że osiem tysięcy, no to też byśmy chcieli te osiem tysięcy w przyszłości z kapitału wypracowywać co miesiąc, żeby utrzymać ten status życia. To, co jest jeszcze istotne, to to, że pa-, żeby pamiętać, że te osiem tysięcy to jest zysk ka-, z kapitału netto, czyli po opodatkowaniu. Ogólnie, jeżeli wypracowujemy zysk z kapitału, na przykład z dywidendy, e, czy na przykład ze sprzedaży akcji, to w wielu krajach ten zysk jest opodatkowany. Kwestie podatkowe tak naprawdę bardzo często są niedoceniane, no bo jak żyjemy w jednym kraju, to zakładamy, że ten reżim podatkowy to coś naturalnego i niezmienialnego. Natomiast z perspektywy osoby, która żyła w wielu krajach, powiem, to bardzo istotny element. W Holandii miałem ulgę podatkową, która zwalniała część mojego dochodu z opodatkowania, trzydzieści procent, a dodatkowo jakby zyski z kapitału też były zwolnione.
Trwało to pięć lat i ta ulga podatkowa naprawdę bardzo pozytywnie wpłynęła na moją sytuację materialną. Na moją sytuację, ile pieniędzy odkładam, ile z tego jest zabierane przez państwo. Teraz, kiedy mieszkam w Hiszpanii, też wystąpiłem o ulgę podatkową, już trochę mniej korzystną, ale też zwalniającą mnie z tych zysków kapitałowych. W Polsce cały czas toczy się debata, czy zyski z kapitału powinny być nadal opodatkowane, to jest podatek Belki, czy nie. Wpływ tego ma zasadnicze znaczenie na to, kiedy możemy być wolni finansowo i kiedy możemy sobie rozpocząć wcześniejszą emeryturę, a kiedy nie. Ale jak już mamy tą informację, ile potrzebujemy zysku z kapitału, no to wtedy jesteśmy w stanie sobie oszacować, ile rocznie potrzebujemy tego zysku netto. Po prostu mnożymy sobie to razy dwanaście, czyli miesięczne zapotrzebowanie razy dwanaście mamy roczne. I teraz przechodzimy do bardzo ciekawego elementu, czyli to ile potrzebujemy tego kapitału mieć na koncie, żeby ten zysk wypracowany uzyskać. No i w zależności od tego, jak bardzo jesteśmy agresywni w naszym portfelu inwestycyjnym, jak dużo mamy akcji, jak dużo mamy obligacji, ile mamy um, lokat, które są bezpieczne, no to możemy oszacować na przykład roczną stopę zwrotu z tych wszystkich inwestycji na przykład na poziomie pięć procent. Jeżeli wiemy, że taki mamy profil inwestowania, jesteś, wolimy inwest-, inwestować bezpiecznie, no to oznacza, że potrzebujemy prawie dwa miliony złotych em, kapitału. Tutaj zachęcam do takiej metody prób, prób i błędów. Ja sam od tego zacząłem, czyli zacząłem inwestować na próbę, czyli nie rzucając pracy, nadal pracując, zacząłem po prostu brać pieniądze i inwestować w różne aktywa, w akcje, obligacje, w lokaty, czyli wszystko to, co było w zakresie moich zainteresowań i sprawdzałem, jaki zysk albo jaką stratę uzyskuję, albo gdzie tracę pieniądze, gdzie zyskuję, a jak zyskuję, to czy zyskuję pięć procent w skali roku, czy dwadzieścia procent w skali roku, czy gram raczej na, w dłuższym horyzont czasowym, na dłuższym horyzoncie czasowym, czy raczej keszuję zyski z dnia na dzień, czyli bardziej zajmuję się tradingiem. I jakby ten okres roku czy dwóch lat, kiedy próbujemy siebie i patrzymy, jacy dobrzy jesteśmy albo jacy słabi w inwestowaniu, też pozwala nam lepiej symulować czy yy, planować naszą emeryturę, no bo prawdopodobnie nie uzyskamy lepszych efektów albo niewiele lepsze efekty niż te, które uzyska-, uzyskujemy dzisiaj. Ile musiałbym czekać, żeby te pieniądze sobie odłożyć? No więc jeżeli te pieniądze byś tylko sobie brał i odkładał na kupkę i nic z nimi nie robił, nawet przy założeniu, że nie ma inflacji, inflacja jest zerowa i te pieniądze nie tracą na wartości, to musiałbyś tą, te pieniądze odkładać przez osiemdziesiąt lat. To oznacza, że to jest nierealne i niemożliwe, bo nie będziesz pracował przy, przez osiemdziesiąt lat i na ten mom-, na ten moment mógłbyś sobie powiedzieć, no czyli ten model, model financial independence nie jest dla mnie. Teoretycznie nie, ale jest pe-, pewna pomoc, jest pewna furtka w tym równaniu, czyli jeżeli byś założył, że teraz te dwa tysiące, które co miesiąc odkładasz, nie tylko odkładasz na kupkę i czekasz, aż się uzbiera ten milion dziewięćset, tylko bierzesz te dwa tysiące i zaczynasz je inwestować, no to wtedy ta, ta zmiana jest radykalna, bo mówimy wtedy o trzydziestu dwóch latach, czyli jest to już bardziej prawdopodobny albo mniej nierealny scenariusz. No i w tym całym modelu to, co jest istotne, no to oczywiście możemy powiedzieć sobie, istotne jest to, ile oszczędzamy, ile z tego naszego wynagrodzenia jesteśmy w stanie odłożyć. No bo na przykład jeżeli byśmy mniej przeznaczali na konsumpcję, no to widzimy, że tutaj te K P I nam się polepszają. Ale to, co jest bardziej istotne, co waży więcej w tym równaniu, to jest tak naprawdę ten nasz portfel inwestycyjny. No bo załóżmy na chwilę, że e, nasz zwrot z kapitału oszacujemy na dziesięć procent. To oczywiście oznacza, że bardziej inwestujemy w opcje bardziej ryzykowne, czyli w akcje, mniej w lokaty, ale wtedy ta ilość lat potrzebnych do skumulowania kapitału, żeby żyć z tego kapitału, jest po prostu mniejsza, bo też mniej potrzebujemy tego kapitału, jeżeli osiągniemy tą stopę zwrotu dziesięć procent. Tym bardziej, jeżeli będziemy ten kapitał oszczędzać i inwestować od samego początku, no to wtedy mówimy już o okresie dziewięciu lat. No to jest bardzo optymalny czy bardzo optymistyczny scenariusz, ale to nam też pokazuje jakby ta kalkulacja bardzo uproszczona, nie uwzględniająca na przykład wartości pieniądza w czasie, to, to, że inflacja nam będzie zżerała te zyski, to i tak nam pokazuje, na ile pewne rzeczy są realne, a na ile nie są realne. No i oczywiście inflacja negatywnie wpływa na nasz plan FIRE, na nasz plan wcześniejszej emerytury, dlatego że zżera ona kapitał. No i są dwie możliwości działania. Po pierwsze, używamy sobie tego modelu, tylko w spodziewanej stopy zwrotu nie tylko odejmujemy efekt podatku, ale jeszcze odejmujemy efekt spodziewanej inflacji. To jest pierwsza metoda. I druga metoda, bardziej już taka dokładna. Wrzucamy wszystkie założenia do sztucznej inteligencji. Ja na przykład używam sobie modelu w Perplexity. Mówimy, ile mamy oszczędności, ile zarabiamy, ile mamy lat, jaką mamy spodziewaną emeryturę i w jakim kraju mieszkamy, żeby ten efekt inflacji był jakby dostosowany do kraju, w którym jesteśmy. I wtedy ten efekt inflacji jest uwzględniany przez sztuczną inteligencję, przez ten model. Szczególnie jeżeli wybierzemy sobie te bardziej zaawansowane modele, to wtedy nam wyplują spodziewany, spodziewany efekt bez inflacji. Przede wszystkim taki główny element jest związany z tym, że jesteśmy mniej uzależnieni od świata korporacyjnego. Jesteśmy mniej uzależnieni od tego, co dzieje się w, w pracy. Jeżeli masz pensję, te dziesięć tysięcy złotych i tą pensję wydajesz na bieżąco, no to oznacza, że całe twoje życie opiera się na tym, co firma ci wypłaci. No i wtedy jesteś od tej firmy uzależniony. Taka sytuacja, takie poczucie może powodować stany depresyjne, stany lękowe, dlatego że wiesz, że wszystko zależy od tego pracodawcy. Tego albo następnego pracodawcy, że wszystko to, co masz tu i teraz, to tak naprawdę jest związane z twoim performancem w pracy. Więc to też oznacza, że to wszystko, co masz, możesz po prostu stracić i jesteś całkowicie uzależniony od tego jednego źródła przychodów.
To też oznacza, że masz większą kontrolę nad swoim życiem i nad tym, co się dzieje. No bo jeżeli jesteś uzależniony całkowicie od pracodawcy, to ten pracodawca może zmieniać y, zasady gry w trakcie jej trwania. I ty jesteś troszkę zakładnikiem tego pracodawcy i na przykład ten pracodawca może cię przesunąć na, do role, na rolę czy do działu, w którym nie chciałeś pracować, albo nie wiem, zdegradować cię, a ty nadal będziesz tkwił, dlatego że jesteś uzależniony finansowo. No i jeżeli jesteś zakładnikiem firmy, no to też jesteś gotowy poświęcić więcej, żeby tego pracodawcę uszczęśliwić. No na przykład chodzi o czas, który spędzasz z rodziną. No bo jeżeli ty jesteś zakładnikiem tego pracodawcy, no to twoja rodzina też jest zakładnikiem, dlatego że ich dobrobyt zależy od tego, ile ty zarobisz, ile przyniesiesz pensji do domu. Więc ta sytuacja jest niekorzystna nie tylko dla ciebie, ale wpływa także na twoje otoczenie, na twoich najbliższych. Praca w korporacji strategicznie jest takim narzędziem, który pozwala nam kumulować kapitał. Praca w korporacji oczywiście też podnosi jakość naszego życia, wpływając na to, jak konsumujemy, co konsumujemy i czy z tym się czujemy dobrze. Ale jeżeli, tak jak większość Polaków, wywodzisz się, że tak powiem, z klasy, która miała mało po komunie, to oznacza, że twoim zadaniem powinno być generowanie kapitału dla ciebie albo dla następnych pokoleń. Bo to powoduje, że jesteś bardziej pewny siebie, mniej, może nie zakompleksiony, ale mniej wystraszony życiem i tą presją korporacyjną. Tym, tym pierwszym momentem, czy takim punktem, gdzie moglibyśmy to rozpatrywać, to jest ten model, od którego zaczęliśmy ten odcinek, czyli że te przepływy finansowe, te wpływy finansowe z kapitału, te zyski kapitałowe pokrywają nam ten, te zapot- to zapotrzebowanie na konsumpcję, którą mamy dzisiaj. No to jest to takie założenie ryzykowne, że cały czas będziemy generować te zyski w przyszłości, że nie ma za bardzo takich okresów, kiedy jest kryzys i kiedy tak naprawdę wychodzimy trochę z tej giełdy, trochę tracimy. To jest dosyć ryzykowne i dlatego ta cała koncepcja FIRE, ca-, cała koncepcja, ideologia mówi o tym, żeby dodać do tej wartości kapitału, którą sobie już wyliczyliśmy z uwzględnieniem tej inflacji i tych podatków, dodać jeszcze jakieś trzydzieści procent kapitału, taki bufor, który powinien spowodować, że no, tak naprawdę no, nie stresujemy się. No, trzydzieści procent to jest no, dużo, znacząca część tego wypracowanego kapitału do tej pory, ale no, taka jest best practice. Chcesz czuć się bardzo bezpiecznie, no to zwiększ sobie udział kapitału, na którym pracujesz i który zapewnia ci przyszłość. Jak się ma ten system do systemu emerytalnego? I już mówię, że to jest też ciekawy aspekt. Jak pracujesz, to też masz odkładane składki emerytalne. I w tym modelu te składki emerytalne Tych składek emerytalnych w ogóle nie wziąłem pod uwagę, no ale im dłużej pracujesz, to wiadomo, potem masz emeryturę i z tej emerytury możesz sobie żyć. Problem z polskim systemem emerytalnym jest taki, że jak dzisiaj pracuję, to ja nie jestem w stanie powiedzieć, jaką będę mieć emeryturę. To jest norma, na przykład jeżeli pracujesz w Holandii, czyli ja pracując w Holandii i jak odkładam sobie składki i pracodawca mi odkłada składki, to ja już dzisiaj wiem, ile będzie wynosiła moja emerytura, kiedy będę mieć sześćdziesiąt parę lat. I ja wtedy mogę sobie po prostu oszacować, czy ta wartość emerytury to jest coś pozytywnego, czy nie. Albo czy jak wiele pieniędzy mi zabraknie do tego, żeby żyć godnie. W Polsce to jest trochę jak jakaś gra losowa. Całe życie odkładam składki, pracuję, a potem idę do zusu i dowiaduję się, ile będzie wynosiła moja emerytura. I to jest po prostu chore. Jeżeli chodzi o sprawdzanie emerytury, to w takim kraju jak Holandia jest to norma, czyli wchodzisz sobie na portal, logujesz się i patrzysz sobie, jakie składki zostały odłożone na twoje konto i ile możesz się spodziewać mieć emerytury w przyszłości. Ile będziesz mieć emerytury, jeżeli dotrzesz do wieku emerytalnego, a ile jeżeli na przykład będziesz pracować o pół roku więcej. No i wtedy łatwiej jest zaplanować nam sobie niezależność finansową, no bo wiemy, że na przykład w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat będę dotrzymywał emeryturę w wysokości takiej i takiej. No i jakby ta, ten ruch fire to jest tylko tak naprawdę pewnego rodzaju pomostówka. Albo ta emerytura działa jakby jako dodatkowy zastrzyk pieniędzy, albo taka tarcza antyinflacyjna, że wiemy, że nam pieniędzy nie starczy do końca życia ze względu na inflację, no ale wchodzi nam emerytura, emerytura w określonej wielkości i z tej emerytury możemy sobie żyć. A dosyć też istotnym jest to, że jak sobie robimy tą kalkulację, żeby też być szczerym ze sobą i szczerym z pracodawcą, żeby umieć po prostu oznaczyć, ile dodatkowych benefitów z korporacji mamy, które nie są wyrażone tylko w wynagrodzeniu. Czyli jeżeli jesteś pracownikiem korporacji i masz kartę na siłownię i jeżeli byś nie pracował w korporacji, nadal byś chciał na tą siłownię chodzić, no to musisz sobie doliczyć, że będziesz musiał to właśnie z tych zysków kapitałowych pokryć. Czyli na przykład jeżeli masz prywatną opiekę zdrowotną, e, która jest finansowana przez pracodawcę, masz e, karnet na siłownię, masz karnet, e, czy tam kartę taką, że możesz sobie jadać w, res- w różnych restauracjach i to wszystko finansuje ci pracodawca. I ten service level chcesz utrzymać także po odejściu z firmy, no to no musisz założyć, że po prostu na te atrakcje pieniądze będziesz wydawał właśnie z tego, co wypracujesz na kapitale. No bo to jest też jakby kwestia takiego trade-offu, czyli wyborów. Jak chcę, żeby wyglądało moje życie, kiedy pracuję, no i jakie elementy chcę zachować wtedy, kiedy już nie pracuję. Więc to są elementy, które należy również wziąć pod uwagę. To są koszty czy przychody takie ukryte, ale związane z pracą w korporacji.
Jak istotnym jest to, żeby wybierać dobrą korporację? Bardzo istotnym, dlatego że, tak jak powiedziałem na samym początku, ten model zakłada, że bardzo ważnym elementem układanki jest czas. Czyli chodzi o to, że jeżeli pracujesz w firmie, no to fajnie, żebyś pracował długo w tej firmie i kumulował ten kapitał. Więc jeżeli masz w jakiejś firmie pracować długo, to fajnie, żeby ta firma nie szkodziła twojemu zdrowiu psychicznemu, twojemu well-being. I z autopsji. Wiecie, że pracowałem w toksycznym środowisku w pewnym momencie swojej kariery, pełnym dziwnych, toksycznych ludzi i mimo że pieniądze tam były super świetne, to postanowiłem z tej firmy odejść. I odszedłem do firmy, gdzie te pieniądze były równie dobre, trochę lepsze, ale, ale jakby ten, ten element związany jakby ze zdrowiem psychicznym, well-being zaważył, że czasem nam się wydaje, że firma płaci nam świetnie, więc możemy poświęcić jej wszystko, również po to, żeby wprowadzić w życie ten plan FIRE, ale czasem nie warto. Czasem można szukać alternatyw, które dostarczają nam podobną wartość pieniędzy, a czasem nawet troszkę mniej, bo chodzi o to, żeby ten bieg traktować jak maraton, a nie jako sprint. I ostatnie pytanie jeszcze, czy ostatni aspekt, jakie zmiany w psychologii, czy jakie zmiany w postrzeganiu pracy i życia musimy wykonać, żeby ten model zaimplementować? Więc powiedziałbym, kilka jest elementów. Pierwszy element jest związany z tym postrzeganiem czasu, że czas ma bardzo duże znaczenie, że wydaje nam się, że perspektywa dziesięciu lat to jest perspektywa bardzo oddalona w czasie, ale to jest nieprawda. dziesięć lat mija szybko, szczególnie w pracy. Tydzień za tygodniem mija bardzo szybko i ważne jest, żeby każdy z tych tygodni, dni nas przybliżał do naszego personalnego celu. Druga rzecz jest taka, że e, posiadanie kapitału, posiadanie zabezpieczenia finansowego wpływa na nasze, na nasz sposób bycia w korporacji. Dlatego, że jeżeli jesteśmy całkowicie uzależnieni od korporacji, to jesteśmy trochę w defensywie, jesteśmy więc w stanie poświęcić korporacji więcej. Jeżeli wiemy, że możemy żyć bez korporacji, to jesteśmy bardziej pewni siebie, jesteśmy w stanie bardziej asertywnie funkcjonować, wyrażać swoje poglądy, mówić stanowcze nie, nie bać się, że ktoś nas zwolni, nie bać się, że ktoś na nas krzywo spojrzy. Więc te elementy związane ze zmianą swojego mentality, ale też jak to mentality się zmienia, ponieważ mamy te pieniądze, no to są rzeczy bardzo, bardzo istotne. Dobrze, to chyba wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że troszkę wszedłem w ten aspekt związany z niezależnością finansową. Wiem, że będą jakieś pytania na zasadzie, a ile ty masz oszczędności, a ile ci to zajęło i tak dalej, i tak dalej. Ale mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał i zainspirował was do myślenia o tego, o tym, żeby tą niezależność finansową zbudować. Czego oczywiście sobie, głównie sobie życzę, ale też wam. Wszystkiego najlepszego, cześć.